Mamy okazję rozmawiać z panem Maciejem Zalewskim, rzecznikiem prasowym Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad oddziału w Łodzi, z którym chcemy porozmawiać na temat dzisiejszej awarii sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu ulicy Poznańskiej i Armii Krajowej. Dzisiaj rano przywitała ona mieszkańców Łowicza i mamy okazję z fachowego punktu widzenia dowiedzieć się, co tak naprawdę się wydarzyło.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, na tę chwilę trudno powiedzieć, co dokładnie się wydarzyło. Będziemy to wiedzieli za kilka godzin. Mianowicie doszło tutaj do splotu kilku zdarzeń. Przede wszystkim wczoraj była awaria energetyczna, która jest bardzo prawdopodobne, mogła, ale nie musiała, ale mogła mieć wpływ na tak zwany sterownik sygnalizacji. To jest bardzo, bardzo skomplikowane urządzenie, robione, każde skrzyżowanie ma, powiedzmy, szyte na miarę te sterowniki. W przypadku skrzyżowania, o którym mowa, sterownik jest nowy, na gwarancji. Dlatego też wezwaliśmy wykonawcę do tego, żeby zweryfikował, co się tam stało, czy jest to jakaś zwykła awaria, czy jest to coś, jakiś problem, jakiś błąd w oprogramowaniu. Na tę chwilę wiemy, że wykonawca dojedzie około godziny 18 na skrzyżowanie, ponieważ był moment, że sygnalizacja zaczęła działać, potem znowu samoczynnie się wyłączyła i będzie sprawdzał, co się tam dzieje. W tej chwili trudno składać jakieś deklaracje, ponieważ jeśli to będzie drobny błąd oprogramowania, w ciągu kilku minut taką awarię wykonawca może usunąć. Natomiast jeżeli będzie to poważniejszy problem, awaria może potrwać dłużej, nawet do kilku dni.
Ale jak rozumiem, możemy liczyć na informację, gdy tylko będzie możliwe do podania, kiedy awaria zostanie usunięta.
Oczywiście, natomiast chcę podkreślić, że każde skrzyżowanie, które wyposażone jest w sygnalizację, był jakiś powód tego, żeby tę sygnalizację tam postawić, dlatego rozumiemy, że to służy przede wszystkim bezpieczeństwu, nie tylko wygodzie, ale przede wszystkim bezpieczeństwu. Dlatego będziemy dążyli, będziemy naciskali na wykonawcę, żeby awaria została usunięta jak najszybciej, oczywiście w ramach gwarancji.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.